Siemanko, siemanko, jestem Dawid. Dzisiaj w odcinku jedziemy sobie kupić coś, na czym bardzo dawno, dawno temu jeździłem i sobie dobrze radziłem. Zobaczycie, co to będzie, a będzie coś fajnego, coś, z czego możemy zrobić jakiś fajny projekcik. I co? Ja biorę się w trasę, zaraz się przesiadamy do następnego autka, bo jadę w sumie po tą, no trochę zdradziłem, po tą maszynę yy, z bratem. Mamy dość kawałek i co z tego wyjdzie, zobaczymy. Widzimy się zaraz w trasie. Już jesteśmy w połowie drogi, zostało nam tam dwadzieścia pięć minut. Zobaczymy w ogóle, czy będzie warto to kupić. A co? No, będziecie widzieć pewnie zaraz. <laughs> Jakiś koreczek pewnie.
Małe utrudnienia na trasie.
Dokładnie. Korytarz życia prawidłowy. No i maszyna kupiona, jest tam kilka wad, ale wszystko się da naprawić.
Wszystko do zrobienia.
Wszystko do, do zrobienia. Mogę tam trochę ujawnić, co to może być. Zaraz zobaczcie całość. Dotarliśmy na miejsce i oto <laughs> oto to cudo Yamaha Aerox siedemdziesiąt. No na razie w najlepszym stanie nie jest, ale będzie. No trzeba będzie te wszystkie wkręty, które ktoś tu powkręcał, dać na normalne śrubki. Trochę tutaj o plastiki gonią, wszystko trzeba będzie to naprawić. Tutaj jakieś trytki, ale ogólnie jako stan, kolor, wszystko to spoko. Musimy go całego rozebrać, popatrzeć na wiązkę, bo niestety nie pali, ale tego ulepa da się uratować. Z ulepa zrobimy rakietę i będzie zajebiście. Mamy. Jakoś mocno tu nie się działo, bo, bo po prostu ktoś to ulepił. Ogólnie malowanie jako kolor i tak dalej to fajnie wyszło komuś. Kolejny plastik za nami. Idzie mi to dość sprawnie. Tutaj mamy jedyny taki okaz spaghetti carbonara. <laughs> Kabli a kabli. Siemanko, witam was po dłuższej przerwie. Nic się nie działo, ale w końcu zaczęliśmy robić ze skuterkiem. Zrobiliśmy całe, wszystkie praktycznie mocowania tego skutera, bo wszystkie były zerwane. Zrobiliśmy elektronikę, bo cała elektronika wyglądała jak makaron spaghetti. <laughs> Wszystko było tam rozwalone. Musieliśmy wymienić moduł, iskrownik, wszystko co się w sumie praktycznie dało, to zrobiliśmy. Zostało zrobić wydech, no i oprócz tego nic nie zostało. <laughs> Wszystkie placki, które były tutaj, wszystkie się ruszały, to wszystkie zostały naprawione. Tak samo tutaj, no tutaj to może lepiej nie pokazuję. <laughs> Nie no, wszystko jest git. Oponę trzeba wymienić. No i tyle. Pali od kopa. O, stacyjka została też naprawiona. Zostaje tutaj kupić też yy, plastik, bo brakuje. No tak to, tak to jest wszystko ok. Światła działają, nie działały. Z niczego wyszło coś, nie? No. Jest dobrze?
Bardzo dobrze.
No.
Quarter million when it's here, pretty chilly. I've been trying to find me really well. Wow, silly yo, I be gone like Cheerio. Uh, really though, swear we finna get the gold. Uh, you the goat, but the most been getting old. Uh, standing still, yeah, I'm getting way too cold. Like it's uno dos, I go single on these hoes. Dozen songs, dozen shows. Guess that's just one way to grow. Rappers, they don't show their lows. Gucci down right to the toes. one hundred K right on the clothes. Out of here like adios, bye. People push the problems to the side. Tell you it's the truth, but they just lie. Tell them, can you?